Cześć wszystkim, z tej strony Jankos. W tym odcineczku zagramy sobie Wukongiem. Udało mi się tego Wukonga zdobyć, mimo że tutaj poprosiłem e, swojego sojusznika z drużyny, żeby mi go piknął. Nie piknął mi tego Wukonga, ale koniec końców i tak tego Wukonga dostałem. Dostałem go e, w tym przypadku e, dopiero w tym momencie, mm, na trzecim piku. Wukong wydaje się teraz dość silny, ale oczywiście potrzebujesz, jak grasz taką postacią A D w dżungli, potrzebujesz um, jakiegoś tam A P K w drużynie. Moje runy do Wukonga, wydaje mi się, że będzie to zdobywca, czyli bardzo standardowo, Triumph, Attack Speed, um, Coup de Grace. I tutaj no właśnie, to jest coś, nad czym się nie zastanowiłem jeszcze, co zrobimy z tą stroną runek. Um, no tak mi się wydaje, że wezmę sobie albo darmowe buty, może ewentualnie być Nimbus Cloak, tak totalnie ewentualnie, bo myślę, że Wukong z doskoku może... Nie potrzebujesz Nimbus Cloaka, jeżeli możesz do kogoś doskoczyć, to jest tylko, jeżeli kogoś nie dogonisz, możesz wziąć Nimbus. W tym przypadku wydaje mi się, że wezmę sobie albo darmowe buty mogą być dobre moim zdaniem, Magical Footwear plus Cosmic Insight, albo moim zdaniem właśnie Relentless Hunter, bo Relentless Hunter daje nam to, że mamy troszeczkę, no troszeczkę szybciej się poruszamy, dzięki czemu ganki mogą być lepsze. Okej, wow, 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 na szczęście, na szczęście. A czy Wiktor moim zdaniem w tej grze nie jest jakiś superowy? E, ja jako postać w ogóle nie, nie jestem fanem Wiktora, chociaż skaluje się bardzo dobrze. To jakby on piknął Zeda, to no mielibyśmy naprawdę mocno fizyczny team i, i ten Skarner prawdopodobnie jakby zbudował czy tam Nautilus trochę armora, to byłoby ciężko. A, no cóż, runki mamy, czyli tak, zdobywca, attack speed, Tenacity też oczywiście wchodzi w grę, ale ym, tutaj e, attack speed będzie lepszy na początek gry, Triumph, Coup de Grace albo Last Stand, Sudden Impact, Relentless Hunter mamy w tej grze, ewentualnie moglibyśmy tutaj użyć ym, darmowych butów, czy, tudzież ewentualnie Water Walking, Celerity, myślę, że też byłoby całkiem spoko, także po prostu dobiegać szybciej do przeciwników i starać się ich zabijać. Gramy na Kha'Zixa w lesie, jest to oczywiście Skarner na topie z spellbookiem. My również mamy na topie Dariusa bez spellbooka, bez teleportacji, więc teleportacji na topie nie ma. Ewentualnie Skarner będziemy mieć, jak zdobędzie spellbook. Na midzie mamy T P T P, Viktor, Zilean, więc taka totalna farm fiesta. Botlane Nautilus, Caitlyn, Yuumi, Vayne. No wydaje mi się, że ta Yuumi Vayne to trochę takie... Mm, znaczy ta, ta, ta Yuumi mi się za bardzo nie podoba z tą Vayne, bo wydaje mi się, że ta linia będzie taka bardzo... No raczej łatwo będzie Yuumi zginąć, albo Vayne zginąć, bo jeżeli tutaj zostanie trafiona hookiem, po czym Caitlyn sfollowuje swoimi obrażeniami, to będzie dość ciężko. Z drugiej jednak strony wydaje mi się, że jeżeli w tej grze będziemy się, wyskalujemy się, zdobędziemy kilka poziomów, to ta gra jest naprawdę nie do przegrania. Wukong jak tako dostał buffy.
Nie pod Assassina, tylko pod takiego właśnie bardziej tanka. Nawet nie tanka, tylko po prostu takiego fightera. Czyli jakiś tam ewentualnie Black Cleaver, a Sterak, takie po prostu itemy, które czynią cię leciutko tankownym, niezbyt squishy. No możesz tutaj cele podrzucić dwa razy w tym momencie na przykład. I jesteś takim... No ciężko zabić cię w teamfighcie, tak? Stary WUKONG był taki, że bardzo szybko go zabijałeś, ale on ciebie one-shotował, jeżeli zbudował się full pod lethality. Ten WUKONG ma mniej obrażeń, ale może cię dwa razy podrzucić. Jego klon jest bardziej denerwujący, za to jego obrażenia się zmniejszyły. No i myślę, że w długich walkach ten WUKONG jest silniejszy, przez to, że jeżeli nastakujesz swoją pasywkę, no ona ci daje naprawdę dużo armora i regeneracji życia. Do tego za każdy atak twoje Q ma zmniejszony cooldown. E teraz zadaje magiczne obrażenia, już się nie skaluje z A D. No ale dobrze, zaczynamy. Ja jeszcze przyznam się szczerze, nie, nie grałem nowym Wukongiem, więc muszę sam zagrać i spróbować. Znaczy muszę zagrać tę grę i zobaczyć, jak, jak to wygląda. Na pewno będziemy maksować E, bo E daje dalej attack speed. I oczywiście chcemy doskok. Q prawdopodobnie jako drugie, W jako ostatnie. W nam daje niewidzialność na sekundę, to jest bardzo spoko przy gankach. No i R oczywiście podrzuca dwa razy. Z tym, że musisz co najmniej jeden cel podrzucić R-ką, żeby móc aktywować ją drugi raz i wtedy podrzuca drugi raz. Bo on kręci się przez tylko i wyłącznie um, dziesięć sekund. Przepraszam, dwie sekundy. I po tych dwóch sekundach, jeżeli kogoś trafił, to może się kręcić znowu. Weźmiemy Q jako pierwsze, bo resetuje autoatak plus cooldown spada, jak autoatakujemy. Jak widzicie, cztery staki, sześć staków, siedem staków, osiem staków. I w tym momencie te staki sobie zachowamy. I to nam zwiększa regenerację życia bardzo, bardzo dużo, ale również zwiększa nam armor. Moglibyśmy już nawet gankować na tym poziomie. Patrzcie teraz na regenerację życia. pięć, dziewięć. Jak to nam zniknie? dwa, dziewięć. Więc tracimy, jak mamy pasywkę nastakowaną maksymalnie, to zyskujemy trzy sekund-, trzy zdrowia na sekundę. Przez to generalnie on ma trochę więcej życia jako dżungler, nie jest już taki squishy w dżungli. Bo stary problem Wukonga polegał na tym, że w dżungli byłeś bardzo, bardzo squishy, bardzo dużo traciły, traciłeś zdrowia, teraz już tak nie jest, jest zdecydowanie łatwiej. Ten klon również naśladuje wasze skille i tankuje trochę dłużej, bo trzy dwadzieścia pięć. Ten Darek ma ghosta, on raczej nie zginie na tyle szybko, żeby coś tutaj się... Znaczy, wątpię, żebyśmy kogoś byli w stanie aż... No dobra, to chyba muszę go zostawić, co? Skoro oni się stepowali tym Zileanem tutaj.
Nie, nie chcę aż tyle ich zlasthitować, ale niestety będę musiał. Znaczy chciałbym jakby maksymalną ilość tych creepów oddać mojemu koledze Dariusowi. Bo im więcej creepów ja wezmę, tym bardziej on będzie do tyłu w expie. No dobra, cofnijmy się do bazy. Jak mówiłem, no bot nie jest taki przyjemny, mogłem chyba zostać na tym bocie. Bo szczerze mówiąc, nasze dwa na dwa na topie nie jest najgorsze, ale również ciężko jest cokolwiek tam zrobić. Okej, zdobyliśmy już plus majcik i będziemy oczywiście robić Warriora. Mamy też buty, żeby trochę szybciej się przemieszczać. No i teraz plusem jest to, że mamy dość duży movement speed, tak? Czyli jesteśmy dość szybcy. Ganki są ok. A nie mamy dalej crowd control, dopiero do szóstego poziomu mamy jakikolwiek knock-upik. I mamy na dwa knock-upiki. No ale zanim będziemy te knock-upiki mieć, no to jeszcze trochę minie. Wiecie, dlaczego ja nie lubię grać z Yuumi? Dlatego, że mm, ciężko jest gankować linię, na której Yuumi jest. A czy ciężko jest mnie zgankować na przykład Nautilusa w tym momencie? Dlatego, że moja Yuumi praktycznie nie pomoże. Musimy się stąd wycofać. Ja bym bardzo chciał zawalczyć, ale wątpię, żeby to wyszło. Tutaj sobie dało się zabić jeden na jeden, więc comebackował. Jak mówię, no mamy takie... Oj, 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 nie, nie w tego użyłem smite'a. Mamy takie linie, które się nieźle skalują, zdecydowanie. Yuumi i Vayne będą bardzo mocni na dwóch itemkach, tylko po prostu początek gry jest taki nieprzyjemny dla nas. Ja? Wow, Wiktor. Wow. To jest trochę nieoczekiwane. Na tą chwilę nasza pasywka daje nam tego armora czterdzieści jeden. To jest dobre pytanie, prawda? Czy oni tę wizję mają, czy nie? Mi się wydaje, że oni tą wizję tutaj mają. O, muszę tu mieć wizję. Ale to nic. Mój armor mnie broni. <laughs> Wiecie, dlaczego nie zginąłem w tej sytuacji? Um, bo moja pasywka daje mi naprawdę dużo armora. No udało mi się tutaj dwie osoby zabić, to jest super. Ale ta pasywka daje czterdzieści armora i daje naprawdę bardzo dużo e, regeneracji zdrowia, więc jakby no... Ta Caitlyn mnie biła, ale nie odbierała mi w ogóle życia. Okej, idziemy farmić dalej. No to nie jest... Jak, jak najbardziej super to wyszło. Um, I wydaje mi się, że jestem bardzo silny teraz. I tak potrzebuję erki. Praktycznie zawsze jak walczysz Wukongiem, tak mi się wydaje, że potrzebujesz erki. Jeden na jeden na Kha'Zixa i tak będzie ciężkie i tak, no bo mimo, że mam ten bonusowy armor, to Kha'Zix z izolacją mnie raczej zone-shotuje. Dobra, ten pan będzie chciał odpuszować jeszcze jedną falę, on jest dość squishy, więc wydaje mi się, że możemy go podjąć.
I tą linię sobie tutaj sfrizujemy zamiast puszować. Pamiętajcie, żeby właśnie takie rzeczy robić dla swoich lanerów. Nie zawsze mm, bierzesz wszystkie creepy, tylko czasami bierzesz ich kilka i linię frizujesz. I w tym momencie wasz kolega powinien być z tego zadowolony. Ja się w ogóle zastanawiam, że ten, jest szansa, że Kha'Zix robi teraz smoka i się tak zastanawiam, że dobrze może byłoby podjąć Heralda w tej sytuacji. Okej, ważne jest to, że nie mają wizji. Nawet nie to, że okej, Vayne już wygrywa. Tak, Yuumi i Vayne na właśnie już takim szóstym, siódmym poziomie, no i tak mi się to dziwne wydaje, bo Nautilus zereczką powinien być w stanie jeszcze coś tam zrobić. Ale to nieważne, ważne, że nasza linia wygrywa. Myślę, że my postaramy się zabić tego Skarnera. Jeżeli uda nam się go zabić, to mm, gra się raczej skończy dla niego, bo weźmiemy trudno to. Teraz będziemy sobie robić Black Cleaverek. Myślę, że Merce w tej grze zrobimy. Albo tab ewentualnie. Jako tako nie mamy Magic Resisty. Z tego co widzę, to turret na midzie jest mocno bijany, bo ten Zilean cały czas chodzi z linii i stara się innym pomóc, a Wiktor cały czas stoi na linii i z kolei pushuje. Więc mamy jakby takie różne trochę playstyle na midzie i wydaje mi się, że Zilean, playstyle Zileana nie jest zły, tylko po prostu on musiałby coś zrobić dla drużyny, a na tą chwilę dla drużyny no jakby nie za dużo zrobił. Okej. Nie wiem, ile tutaj plate'u weźmiemy. Powinniśmy raczej zniszczyć turret, tak mi się wydaje. Okej, mógł mnie zabić, ale wybrał ucieczkę. Mógł mnie zabić ten Kha'Zix, zdecydowanie mógł mnie zabić, ale wolał się wycofać. To mi się podoba, <laughs> bo nie mam deadów. Nie wziąłem farmy z topa, nie wiem, czy to było... O kurczę, wiecie co? Ja chyba tam powinienem biec po tą farmę na topa. Farmy strasznie dużo. Mercy się na pewno przydadzą, dlatego że ja nie mam w ogóle tenacity, więc yy, każdy stun tak naprawdę... Ja, ja mam takie, takie uczucie, że każdy stun trwa dziesięć minut. Nie da się ruszyć. Bomby Zileana, jeszcze jego slow i tak dalej. Jeszcze Nautilusa mają w teamie, nie? I Skarnera, więc zdecydowanie tutaj dużo C C. Tylko nie wiem, czy lepiej teraz kupić Phage'a i robi Crystal, czy lepiej od razu kupić Merca. Bo jeżeli kupię Merca, to tak naprawdę idę pod defensywne statystyki. Dobra, kupimy ofensywne statystyki. To są bardziej ofensywne statystyki. Bo jeżeli kupię Mercę, to stać mnie tylko na Longsworda albo na... Jeżeli kupiłbym Mercę, to najlepiej byłoby w tej sytuacji kupić Kindle Gem, bo to daje ci C D R-ki, więc masz częściej skille i to też jest jako tako ofensywny przedmiot, no bo daje ci po prostu tej C D R-ki. Ale w tym przypadku wydaje mi się, że to będzie może trochę lepsze, bo mm, ja też chciałbym mieć jak najbardziej obrażenia z autoataków i tak dalej.
<laughs> Jak na razie jesteśmy dużo silniejsi od tego Kha'Zixa, więc ciężko z nim cokolwiek zrobić. Pasywkę mamy nastakowaną, więc regeneracja zdrowia jest wysoka, czyli e, zdrowia na sekundę. Dobra, my tutaj się wycofamy, nie będziemy nawet chcieli o, te, no te, o tego Grompa, nie będziemy walczyć. Ja po prostu um, przyfarmiłbym jednego kampa i kupił po, sobie Black Cleaver, wtedy będę bardzo silny i na topie powinniśmy ten turret dostać, tak mi się wydaje przynajmniej. Już oni mogą chcieć zrobić teraz smoka, ja już tam biegnę. Merkury to następny przedmiot, który kupimy. Również nasza erka będzie niedługo miała jedenasty, drugi poziom, czyli będziemy trochę silniejsi dzięki temu. Okej, z tego co widzę, oni drugiego smoka zdobędą. To nie powinno mieć aż takiego dużego znaczenia, przynajmniej nie wydaje mi się. Bo jak widzicie, my puszujemy topa, tylko to mi się trochę nie podoba, bo my tutaj chcemy walczyć... Yy... O dobra, nieważne. Wydaje mi się, że przeciwnicy trolują. Generalnie wydaje mi się, że Skarner jest beznadziejnym pickiem na nasz team, bo Skarner jako postać musi wbiec do teamfightu i musi kogoś zerkować, a my mamy bardzo dużo pików, które dobrze kajtują. Ok, moja R-ka ma tylko sześćdziesiąt sekund cooldowna. Mam czterdzieści procent R-ki i drugi poziom R-ki. Dlatego co minutę mogę klikać R-kę, a ta R-ka jest bardzo silna. Więc jak najbardziej... No właśnie, to jest, to jest jakby plus Black Cleavera. Mimo tego... Chyba powinienem to... No dobra, trochę za późno. Powinienem go podrzucić tutaj. No niestety. Trochę to zmisplayowałem, za późno go podrzuciłem. Znaczy nigdy nie powinienem dać się trafić podwójną bombą Zileana grając z tą postacią, bo mogę, mam, mam dasha na E, na W, przepraszam. Więc powinienem zdaszować w tamtą bombę i jakbym zdaszował tamtą bombę, to raczej bez problemu tutaj zrobiłbym killa. No ale trudno, zmisplayowałem, następnym razem będziemy mieli Merkury, więc będzie to trochę prostsze. A następny przedmiot albo Sterak, albo G A, albo no można ewentualnie coś w stylu Jomu robić, ale myślę, że nie potrzeba. Chyba G A sobie zrobię, chociaż G A na Caitlyn. No myślę, że nie jest takie złe. Bo możemy spróbować kogoś eksplodować i później ewentualnie. Możemy na przykład zabić Caitlyn, a, a potem e, użyć G A. Jakby ja, jedyny problem z G A widzę taki w tej grze, że właśnie co pierwsze mają Caitlyn, która stawia ci pułapki pod twojego Resurrecta, a po drugie mają też Zileana, który robi dokładnie to samo, rzuca dwie bomby na ciebie, jak ty zginiesz. Dobra, oni tam trochę za głęboko poszli. Zdobyli dwa killa nasi przeciwnicy. Prawdopodobnie użyłem Heralda na midzie. Nie wiem jak z pięć na pięć. Gdyby tu była Yuumi, to na pewno bym wszedł. Mam łatwą markę w pięć osób. A bez Yuumi może być trochę ciężko.
No dobra, nie udało się tak, jak miało, generalnie nie zabiliśmy. <laughs> Okej, okej, okej. To było, to było zdecydowanie głupie. E, to było głupie dlatego, że weszliśmy do teamfightu bez A D carry, bez supporta. To mogło być bardzo dobre, gdybyśmy mieli A D carry supporta i mogło być też bardzo dobre, jakbym wszedł trochę chyba wcześniej i przerwał erkę. Znaczy nie dał Zileanowi skastować erki na Kha'Zixa. No ale nie udało się. E, nie wiem, czy zauważyliście, moje obrażenia nie były wysokie, mimo że dwa razy skastowałem erkę na Squishich, no to oni tak naprawdę nie ginęli za szybko. Więc po pierwsze dobrze sobie to zostawić do ucieczki, e, co po drugie autoataki pomiędzy erką są bardzo, bardzo ważne, a co po trzecie to lepiej walczyć pięć na pięć, moi drodzy. Na tą chwilę troszeczkę grę strollowaliśmy i może by nam trosze, trochę ciężko. Vayne widzę, że też nie jest taka silna i Caitlyn jest bardzo, bardzo silna. Ale powinniśmy jeszcze być w stanie coś zrobić. Ten Darius mi się nie podoba, wydaje mi się bardzo, bardzo słaby, aczkolwiek no w teamfighcie, jeżeli dostanie reset, to i tak może coś zrobić. To ja swoje szykowałem. To ja swoje szykowałem, to ja zginąłem. Nie powinienem tego robić, to nie było dobre. Powinienem raczej zaczekać. Myślę, że jakby Darius zginął, to byłoby lepiej. Ten Skarner też mnie mm, wciągnął w te bomby Zileana i to one mnie zone-shotowały. Wydaje mi się, że jak Vayne będzie miała Guinsoo, byłoby troszeczkę prościej, ale do tego momentu Caitlyn już ma dwie i pół itema. Czy oni robią Nashora? Wątpię w to. Okej, robią Nashora. Ale oni nie mogą robić Nashora. Znaczy oni nie zrobią tego Nashora, to jest troll z ich strony raczej, zdecydowanie troll. Byliśmy w stanie ją dogonić. Okej. Super. Nasz to jest raczej troll call z ich strony. Ale teamfighty nadal nie są proste. Cieszę się bardzo, że dostaliśmy jakieś shutdowny na naszych, um, naszych przyjaciołach tutaj. Szczególnie ten Viktor stał się raczej bardzo, bardzo silny po tym wszystkim. Co nie zmienia faktu, że walki dalej są trudne, Vayne dalej nie ma Guinsoo. Wydaje mi się, że jeżeli Yuumi wbije ze mną, to jesteśmy bardzo silni razem. Bo ja powinienem kupić dużo czasu, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, jak bardzo chcę walczyć, bo z mojej erki Skarner niby też nie ma erki. A moja erka to jest jedyne C C, jakie mamy. Jest i walka, nie wiem, co tam się stało, ale WUKONG to dość głęboko.
To nie jest dobre z mojej strony, powinienem tam wchodzić. Głupie bardzo. Nie wiem, czy Skarner będzie miał żarki tak w ogóle. Ojejaj. Widzicie, jeżeli Wiktor zginie, to my przegramy, a ten Wiktor troszeczkę grał jak taki frontliner tutaj, dlatego przegraliśmy. Wydaje mi się, że dalej możemy wygrać walkę. Niepotrzebnie flashowałem, niepotrzebnie ginąłem. Znaczy, generalnie flashowałem na cel, który został erką Zilana. Ale jakby ja nawet nie widziałem, co się działo na midzie. Jakbym mógł tam być trochę wcześniej, to może chociaż Kazika mógłbym zabić, to byłoby prościej wygrać walkę po, po Nashorze. Mieliby jednego Nashora mniej, teraz będą mieli i Cloud Drake'a i Nashora. No ten Darius nie, nie jest zbyt użyteczny problem do Skarnera, ale dalej wydaje mi się, że walki są do wygrania przez to, jak silny jest ten Wiktor. Dobra, udało nam się tutaj jednego pika zdobyć. Jak widzicie, no ten Zilean na... Nie tak, że ignoruje moje obrażenia, no ale ja go nie zabiję. Nie jestem fanem takiej walki. Widzicie, jedyne co Skarner musi zrobić, to dostać movement speed do Zileana, po prostu wbiec na pałę i zerkować. Wydaje mi się, że walka jest bardzo ciężka dla nas, a my, ja jakby moim zadaniem, jak gracie Wukongiem, to najlepiej jest sflankować raczej ten. No tutaj. Nie wiem, czy Wiktor wie, ale Mikael nie usuwa ulti Skarnera, tylko Q S S usuwa ulti Skarnera. Tak, ten dash jest przyjemny. Ta gra się jeszcze nie skończyła. Udało mi się kogoś tam podrzucić, aczkolwiek um, efekty nie są jakieś superowe, bo ten Zilean dalej robi kolosalne obrażenia. Zilean bardzo, ojej, ten Zilean bardzo nas denerwuje, no. Gdyby nie ten Zilean, ta gra byłaby zdecydowanie prostsza. Ale wydaje mi się, że Wiktor na przykład ma w tym momencie dużo mocniejsze, dużo większe obrażenia od Zileana. Trochę troluje ten Wiktor. Słabo ich goni, powinien ich... Znaczy jakby źle używa swoich skilli. Mógłby uh, biec w trochę inny sposób. Pamiętaj, to okej, Q używa na creepach, jest dobrze. No niestety ten, ten fakt, że mają tego smoka, to nie, nie pomaga. O, jest lekki slow. Tylko dwadzieścia procent.
I flash spalony. Nie wiem, czy to Landris jest potrzebne. Wydaje mi się, że Morello nawet w tej grze nie byłoby takie złe, bo oni się troszeczkę leczą, plus mają Erkę Zileana. Czy oni są w stanie go zabić? A, <laughs> na pewno. Dobra. Naprawdę Speed Zileana to jest chyba najbardziej O P skill w grze. Speed Zileana nawet, to, nawet mnie to irytuje, bo jeżeli ja dostałem slowa Zileana, to też nie mogę się ruszyć, ja mam latać z tej erki wszędzie. No dobra. A teraz ja zginąłem, to też nie jest najlepsze. Na szczęście Wiktor i Yuumi zaraz wstaną. Nie wiem, czy oni są w stanie nas dive'ować, mogą być w stanie nas dive'ować. Dużo tutaj od Wiktora zależy, bo Wiktor ma obrażenia, jak wspominałem wcześniej. To jest bardzo dobra erka Yuumi. Zilean e, misplayował, nie użył erki Miki. Jest okej, jest okej. Zniszczyli nam inhibitor, ale gra się nie skończyła. Ja zaraz będę miał szesnasty poziom. Tam by tak w ogóle tam był Speed Zileana plus... No nie wiem, czy to był Speed Zileana, ale wydaje mi się, że to był Speed Zileana plus R K Kazika, a że mają e, smoka, to ta R K daje mu też niewiarygodny movement speed. Ta walka powinna być dobra. Nie wiem, jak dobre jest gonienie ich, ale walka jako taka powinna być dobra. Dobra, nice. To już jest trochę too much. Skarner strollował, bo mm, biegł w nas bez... Um, znaczy po prostu był zesplitowany. Jeżeli oni są ogarnięci, to jest duża szansa, że pójdą po inhibitor, ale tak naprawdę Nashor jest dużo ważniejszy dla nas. A wątpię, żeby tutaj Kazik był w stanie dobiec. Dobra. Moja Erka niestety nie była taka użyteczna. Mogłem skoczyć w tą Caitlyn. Bo ja się bardziej na Nashorze, aczkolwiek ta Caitlyn mogła tam zginąć. Pamiętajcie, że dwadzieścia procent życia i ktoś ginie. Jak masz tego smoka, ten smok jest jak najbardziej niezbalansowany. Okej, nie jest źle. Nasza pasywka jest prawie na maksymalnym poziomie, sześćdziesiąt cztery armora maksymalnie, więc no nie zmienia się aż tak dużo. Aczkolwiek takie sześćdziesiąt cztery armora za darmo w walce też jest w porządku. Mamy Void Staff, to nie Relay. A, no okej, okej. Jest, są slowy, są slowy. Q S S jest dostępny. Nie no, jak najbardziej jesteśmy silni. Znaczy z tym smokiem to, to, to super. Musimy po prostu dobrze zagrać teamfight. Smok już się skończy. A bez smoka nie jesteśmy dosyć O P. <laughs> A Wiktora się dalej trochę martwię przez to, że on ma... Mm, Nie ma Q S S-a. Ma relajkę i ja mogę podrzucić cele, które na niego wbiegają. Więc powinienem być w stanie mu pomóc. To nie jest takie proste. Bo jeżeli ja zostanę z, um, podrzucony, znaczy jeżeli Skarner mnie zerkuje, to na to samo wyjdzie. Oni nas widzą w tym momencie. Jak dobra jest ta walka. Nie wyszło najgorzej, ale nie wyszło najlepiej. Kha'Zix przeżył z niewielką ilością życia. Wiecie, dlaczego Yuumi jest dobra na Kha'Zixa? Nie wiem, czy to już mówiłem, na pewno to kiedyś mówiłem. W każdym razie, jeżeli Yuumi jest na danym celu, to ten cel nie, nie jest uznawany za cel, który jest wy, wy, wyizolowany, czyli Q Kha'Zixa nie działa, nie zadaje bonusowych obrażeń na cel, który ma w sobie Yuumi. I to ma sens, bo Yuumi to jest jakby druga osoba, która jest w tym samym miejscu, co pierwsza osoba. Aczkolwiek przez to gra Kha'Zixiem na Yuumi jest bardzo drażniąca, bo zazwyczaj, jeżeli grasz Kha'Zixiem, to chcesz zabić Squishy, prawda? Oczywiście. Um, a z kolei jak grasz Yuumi, to chcesz tylko i wyłącznie być na Squishy. Okej, może to nie ma sensu, ale kupię Executioner, żeby ewentualnie R K Zilana troszeczkę gorzej działała. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, może to być totalny troll, ale... Udało się, moi drodzy. To jest G G. Z jakiegoś powodu zamiast skończyć grę, to robimy dalej smoka, ale to będzie G G. To była w końcu do, to był w końcu dobry teamfight rozegrany Wukongiem. A moja tankowność nie pozwala mi na to, żebym został one-shotowany przez Caitlyn, a do tego mam naprawdę podwójne podrzucenie, mam dość dużo obrażenia. Wydaje mi się, że obrażeń jako tako nie zrobiłem w tej grze, nie wiadomo, oj, oj, oj. Że nie zrobiłem aż tyle obrażeń w tej grze, zresztą zaraz zobaczymy. Wow. No Wiktor zrobił zdecydowanie więcej. Um, ale trochę ich było.
No zaraz zobaczymy. Jestem, jestem sam ciekaw, ile obrażeń zrobiłem, bo wydawało mi się, że w tych, tych fightach, jak erkowałem i nawet przechodziłem przez kilka osób tą erką, to nie robiłem jakichś kolosalnych obrażeń i wydaje mi się też, że czasami lepiej jest kliknąć R-kę, podrzucić wszystkich, tą R-kę od razu przestać kastować, bo twoje Q się bardzo szybko resetuje, jak robisz R-kę i wtedy od razu znowu autoatak Q. Jakby twoje obrażenia bardziej polegają na autoatakowaniu i na używaniu Q, niżeli na R C. Sama R K nie robi aż tylu obrażeń. A no ta gra to był niezły comeback. Przyznam szczerze, że nie sądziłem, że ją wygramy, potem jak straciliśmy inhibitor na topie, no ale udało się. A no ja jestem ciekaw, ile damage'a miałem. Um, dwadzieścia pięć tysięcy, czyli za zadałem więcej obrażeń niż Darius, Vayne i Yuumi. A oczywiście mniej niż Viktor, więcej niż Kha'Zix. Moje obrażenia były takie złe, też dużo razy zginąłem. Wydaje mi się, że w ostatniej walce dość dobrze zagrałem. Um, ale mogłem tym Wukongiem grać zdecydowanie lepiej. A poza tym Wukong to jest teraz top laner i jungler i ewentualnie mid laner, ale jak mówiłem, raczej pod lethality, jak widzicie sami zresztą, już taki dobry nie jest, bo jego E skaluje się z obrażeniami magicznymi i jakby no jego R K nie ma aż tylu obrażeń, więc lepiej jest jakby puszczać R K, podrzucać wszystkich i potem dalej autoatakować i używać Q jak najwięcej. No cóż, ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Ja osobiście oceniam, że całkiem spoko się gra tym nowym Wukongiem, a najbardziej mi się w nim podoba to, że na tą chwilę nie jest aż taki drażniący, jeżeli nie jest już taki squishy, o może tak, da się nim farmić a normalnie las i to jest najlepsze. Papa moi drodzy i życzę nam powodzenia, życzcie mi powodzenia, albo nam jako G dwa w L E C Online, bo jak wy oglądacie ten film, to już pewnie graliśmy L E C Online, ale sam jestem naprawdę ciekaw, jak L E C Online wyjdzie. Cześć!